Witam wszystkich serdecznie, jestem Wojtek, zapraszam Was do obejrzenia e, filmu z e, dzisiejszego wypadu, krótkiego, dwugodzinnego za szczupakiem. Taki mały street fishing. Jestem we Hornie, e, w parku w okolicy portu. No i co, będę szukał szczupaka. Mam tu takie, takie jedno fajne miejsce, gdzie, gdzie czasami wpadają fajne sztuki. Zobaczymy, czy się uda coś złowić. Jak na razie w tym roku złowiłem tylko jednego malutkiego szczupaczka, więc wynik słaby. Ale mam nadzieję, że dzisiaj przełamię tą słabą pasę. Do zobaczenia za chwilę. Pogoda jest wręcz idealna, więc powinno coś się dziać, ale tutaj już takie miejsca lubią szczupaki. Ze względu, że tu jest dużo gałęzi, mają gdzie się pochować. O, właśnie. Mowa o gałęzi. Opuściło. Płytka woda. Z, nie wiem, około pięćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów wody tylko. Ale wiem, że tutaj skrywają się naprawdę wielkie bestie. Ta woda jest połączona, tutaj te kanały i tak dalej są połączone z zatoką. I wiem, że tutaj szczupaki w styczniu i w lutym powoli zaczynają się zbierać do tarła. I właśnie schodzą tutaj na te kanały. Tutaj padają sztuki czasami grubo ponad metr. Na razie rzucam wahadłówką, zaraz, zaraz coś zmienię. Jakoś ten rok za fajnie się nie zaczął dla mnie. Wędkarsko oczywiście, bo niestety nie, nie, nie potrafię nic złowić. Nie wiem, czy to przez tą pogodę, że taka w kratkę jest, czy, czy ja za bardzo się spinam, żeby coś złowić. Miałem kilka wypadów na belly boat i niestety można powiedzieć, że ani, ani brania nie miałem. Jedna ryba tylko złowiona i to z brzegu.
Byli, bo byłem na fajnych miejscówkach, takich pewnych, gdzie, gdzie przeważnie udawało mi się coś złowić, a, a w tym roku jakoś nie mogę nic, nic, nic dostać, nic złowić. Szukałem na głębszej wodzie, na płytkiej i niestety nic nie, nie wychodzi. Dobra, idę kawałek dalej. No i niestety chodzę, szukam, nic nie mogę złowić, czyli rok dwa tysiące dwudziesty drugi wciąż uważam za dość kiepski. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. Do później. O, jest jednak. Siedzi pierwszy. Pięknie. Słuchajcie, i pierwsza siedemdziesiątka w tym roku trafia właśnie do wody i popłynął. Dobra, kochani, ja już kończę na dzisiaj. Już jestem w samochodzie. Udało mi się złowić jednego szczupaka, ładnego, siedem, około siedemdziesiąt centymetrów na przynętę Ricky the Roach. Co mogę więcej powiedzieć? No, w tym roku jakoś tak słabo mi idzie z tym wędkowaniem, dlatego nie ma żadnych filmów. Jak do tej pory złowiłem tylko dwa szczupaki, jednego dzisiaj i jednego na początku jakoś stycznia, a teraz mamy już e, połowę stycznia, także nie za ciekawie to wygląda.
Was zapraszam do obejrzenia teraz e, takiego króciutkiego, króciutkiego jakby holu z tym pierwszym szczupaczkiem. On to miał może z pięćdziesiąt centymetrów, nie więcej. Ja zbieram się do domu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania moich, moich filmów i mojego kanału. To znacznie pomoże mi rozwinąć się w tym, co robię i, i daje takiego, kopyta, takiego kopa do, do dalszego działania. Dobra, nie przedłużając, dzięki bardzo i do zobaczenia następnym razem. Siema! Jest! Oh yeah! Jest pierwsza ryba. Ach, kurde, znowu bomba. Chodź, maleńki. No. Już spokojnie. Czy wyhaczamy. Słuchajcie, pierwsza rybka, pierwszy szczupaczek. Taki malutki szczupaczek. Na otwarcie sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego wraca do wody. Płyń, kolego, płyń. O, pięknie poszedł. W końcu udało się złowić jakąś rybę, bo już naprawdę nie wiedziałem, co mam robić. Na nic nie, nie, nie potrafiłem złowić ryby. Ani z belly boatu, ani z brzegu, ani na mniejsze, większe przynęty. W końcu, w końcu się udało. Bardzo mała ryba, ale bardzo, bardzo cieszy. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi uważam za otwarty, rozpoczęty. Co, do zobaczenia następnym razem nad wodą. Siema!